Witam, tu redaktor naczelny gazetki z Gimnazjum numer 6. Tym razem będzie to kolejny wywiad w naszej krótkiej karierze dziennikarskiej. Coraz częściej ostatnio wychodzimy. Tym razem wybierzemy się z wizytą do siedziby hałcnowskiej OSP. Umówiliśmy się z panem Markiem Kuską i naszymi rówieśnikami z MDP, czyli Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Planujemy zadać kilka pytań o pracę, obowiązki strażaków, a może nawet uda nam się zobaczyć wóz strażacki.
Czyli kiedy zawieje syrena, musimy tutaj być. Musimy się udać do danego wyjazdu, do danego zdarzenia. Te zdarzenia, do których wyjeżdżamy, gdzie usuwamy jakieś tam zagrożenia miejscowe typu wypadki samochodowe, czy gasimy pożary, czy pomagamy ludziom przy powodzi, przy zalaniu. Jest cała centrala, która nas zawiadamia o alarmach. Wpisujemy tu różne kody, żeby resetować ją w czasie wyjazdu. Tutaj puszczamy syrenę każdy czwartek o godzinie 18.
A syrena jest puszczana po co?
Jest
Tak.
alarmowanie.
A taka w czwartek taka po prostu.
W czwartek to jest syrena testowa. Testowa jeden raz, niecałą minutę, z uwagi tylko na to, czy chodzi, czy nas nie zawiedzie. Każdy czwartek jest testowy. To jest ogólną tradycją wszystkich jednostek. Ta centrala nam przekazuje również połączenia na nasze telefony prywatne, wtedy kiedy jest jakaś akcja. Każdy z zapisanych strażaków po uprawnieniach ma swój telefon w centrali. Ta centrala wysyła połączenie o alarmowaniu i SMS automatycznie. Tak to mniej więcej wygląda. Czyli w każdym miejscu, gdzie jesteśmy, wiemy, że coś się dzieje i nawet jak nie słyszymy syreny, możemy szybciutko tu się zjawić. Tak na późno to czas pozwoli. Dobra. Naczelnik Marcin wam wyjaśni mniej więcej, co do czego jest, bo ja się na tym nie znam od tej strony. Tak pobieżnie tylko powiedz kolegom, jak to.
Wskaźnik środka pianotwórczego, wskaźnik wody. Tu są parametry pracy autopompy, czyli parametry to, co się dzieje z wodą podczas akcji. Tu są funkcje takie do serwisu. No tu są <clears throat> do włączenia oświetlenia zewnętrznego, a to jest wszystko do sterowania już wodą.
Widzicie, potężna rzecz, potężna maszyna, bardzo fajna. Nie każdy ze strażaków ma swoją przypisaną. Przeważnie mają ci, co najczęściej wyjeżdżają.
Ci, którzy nie mają szafki, jeżeli kogoś nie ma, a udają się do wyjazdów, automatycznie no, wybierają sobie szafkę, tam mniej więcej po kolegach się orientują, to ma jakiś wzrost, jaki mundur i tak dalej. Szafka, tak jak wcześniej mówiłem, składa się z mundurowania wyjazdowego typu Nomex, gdzie są buty gumowe. Spodnie, tak jak mówiłem, są nałożone na buty, żeby nam szybko było wskoczyć, od razu zapiąć spodnie. Tu jest góra takiego mundurowania z rękawicami. One muszą być przymusowo założone przy każdym wyjeździe, tak samo jak hełm. Automatycznie wtedy, kiedy siadamy już do samochodu, musimy być w pełni ubrani. Takie są przepisy, od nas wymagają, tak się uczymy. W tej szafce też mamy mundurowanie typu koszarowego, takie jakie mam na sobie. Zakładamy go na różne imprezy, na różne wyjścia, czy po jednostce do ćwiczeń, do różnych takich rzeczy. Hełm, tak jak widzicie, pokażę wam mój hełm. Niektórzy sobie opisują tak ja, tutaj mam opisany, tak żeby mi nie zniknął. Jesteśmy odpowiedzialni za swoje mundurowanie, każdy ma wpisane swoje mundurowanie w książkę gospodarza. To już zawiera przyłbicę i taką maseczkę, która nam chroni oczy, twarz, jak gdyby całą w razie pożaru. Niektóre hełmy są wyposażone tak jak ten w zapięcie latarki, takiej czołówki, czyli ona automatycznie, nie wszyscy ją mamy na stanie, natomiast ogólnie jest przystosowany do tego, żeby ją używać. Na ścianie w naszej świetlicy znajduje się tablo. Są to zdjęcia strażaków wydane w roku 92 z okazji stulecia straży. Wszyscy strażacy, którzy byli wtedy zapisani w jednostce, mają swoje takie pamiątkowe zdjęcia i one są tu uwiecznione. Teraz, gdy będzie 120-lecie naszej jednostki, planujemy utworzyć nowe takie tablo z okazji tego. Nasza jednostka posiada najwięcej młodzieży z wszystkich jednostek tutaj z terenu miasta Bielska-Białej. Mamy najliczniejszą drużynę młodzieżową składającą się z dziewczyn w wieku 15-18 lat, z chłopaków w wieku 15-18 lat i od zeszłego roku pracujemy nad utworzeniem najmłodszej drużyny chłopaków 10-15. Są już 4 osoby. Chcielibyśmy, żeby było więcej, żeby się lepiej pokazać, ale żeby też zaszczepiać to pożarnictwo, czy zapobieganie pożarnictwu od najmłodszych lat. Przede wszystkim jest ciężka praca na rzecz jednostki, na rzecz grupy, na rzecz drużyny, po to, żeby Osiągać jakieś naprawdę fajne cele. Głównym takim podstawowym naszym celem w roku to są zawody sportowo-pożarnicze, jak Tomek powiedział. Przygotowujemy się ciężko do tych zawodów. Naprawdę poświęcamy dużo siły, potu, jak to było w tym roku.
Jest okres zimowy, nie możemy tutaj mówić o jakiejś większej działalności. Spotykamy się tam raz w tygodniu po południu, w czwartki. Chyba że zbliżają się na przykład, niedawno mieliśmy zawody piłki halowej, <clears throat> to wtedy musieliśmy też w sobotę tam tak pojechać i wykazać swoje umiejętności. Jak zawsze przeważnie udaje się nam zdobyć dobre miejsce. W tym roku było to pierwsze. Także myślę, że to jest duży sukces. Konkurencja była bardzo na wysokim poziomie, można powiedzieć. A <clears throat> na wiosnę, w okresie tak marzec, kwiecień, rozpoczynamy ćwiczenia do zawodów, a zawody składają się z jakby trzech części. Ćwiczenia bojowego, biegu sztafetowego oraz musztry. Oczywiście wcześniej musimy spotykać się częściej, tam 2 razy w tygodniu, dajmy na to, żeby poćwiczyć coś. Tak. Sprawność polepszyć, trochę nabrać masy mięśniowej, tak, żeby nie było lipy.
No, jest to takie przeżycie, wiadomo, stres, bo cały rok się do tego przygotowujemy i później to musi jakoś wyjść, jest stres. Tu jest akurat musztra, ćwiczymy też musztrę.
Na czym polega musztra u Was?
No są tam, dajmy na to, jest dowódca i daje nam komendy jakby, jakieś tam zwroty, przemarsz i takie sprawy. I musimy to jakby równo robić, wszystko dobrze i
To akurat mieliśmy pierwszy raz, bo dopiero rok temu to weszło i może mieliśmy pierwszy raz, się uczyliśmy na świeżo, na nowo. Więc tak.
po zawodach to jest tak, zależy,
To jest szaleństwo, to jest najlepsza zabawa według mnie.
nieważne czy wygramy, czy nie wygramy, jakie są wyniki tego, zawsze się cieszymy, jest po prostu fajnie. No wiadomo, nie zawsze się wygrywa, ale też
Ale czasem trzeba przegrać, żeby wygrać.
Macie może jakieś sukcesy osobiste, bądź więcej z grupowych, może jakieś sukcesy?
Tutaj może Janek się wypowiedzieć na ten temat, bo zajął dość pokaźne miejsce.
2 lata temu zająłem czwarte miejsce w województwie w konkursie wiedzy o pożarnictwie, no i pierwsze w rejonie.
Czyli na miasto Bielsko-Biała.
Tak.
Na 10 jednostek.
Dobrze.
Ogólnie nie wiem, czy tu można powiedzieć osobiste, jak to nazwał?
Sukcesy.
Sukcesy. Tutaj jest grupa, tu się pracuje grupą i raczej wszystkie sukcesy przychodzą grupowe.
Te puchary są tego dowodem?
Tak, puchary są tego dowodem, dowodem są też dyplomy.
I my tu mamy takie jedno święte, może być przysłowie, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. I to się musi trzymać tej grupy, w ogóle wszystkich strażaków. Jeden na drugi musi polegać przy akcji. I no musimy mieć jakieś braterstwo między sobą, prawda?